Cześć, witajcie w kolejnym filmie z DogeFuta, czyli oczywiście aplikacji związanej z Ultimate'em, ogólnie z FIFą. No i dzisiaj możemy znowu się tutaj pobawić. Ogólnie dziękuję, że tak fajnie się przyjął pierwszy film. Mam nadzieję, że ten również Wam się spodoba. No i cóż, na początek przejdźmy może sobie do paczek. Już nieco więcej wiem tutaj, posiedziałem chwilkę w tej grze, dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy. Tak więc ogólnie darmowe paczki, coś czego nie robiłem w poprzednim filmie, bo skupiłem się na tych płatnych. A się okazuje, że w darmowych paczkach no nic, tylko po prostu zarabiać te coinsy. Możemy sprzedawać oczywiście wszystko. Ja myślałem, że właśnie z darmowych paczek nie możemy sprzedawać zawodników, a tu proszę, co się okazuje, że możemy właśnie, więc pomijamy sobie i oczywiście sprzedaj wszystkie. Tym sposobem na przykład 1000, no 999 coinsów właśnie zainkasowaliśmy. Tak więc jak widzicie, możemy sobie tym sposobem nieźle zarabiać, a w komentarzach pod poprzednim filmem, a także na grupie na Starsach pisaliście o tym, że trafialiście naprawdę świetne karty w tych darmowych paczkach, że nawet tam jakieś informy czy legendy się sypały. Więc no, trzeba przyznać, że nieźle. Ja szczerze mówiąc jeszcze nikogo takiego ciekawszego nie trafiłem. Jedynie co to złotych kilku zawodników, a tak to głównie właśnie tak jak widzicie, ale no sposób na zarobek jak najbardziej fajny, możemy sobie tym zarobić na paczki te płatne, lepsze oczywiście, więc sprzedajmy to. No i za chwilkę przejdziemy do czegoś innego, coś czego wcześniej nie było, zostało z tego co wiem to dodane w ostatniej aktualizacji. No a naprawdę według mnie rzecz wspaniała i zdecydowanie ulepsza tą grę, tak więc okej, sprzedajmy wszystkie. Możemy, myślę sobie, przejść tutaj do jakichś innych paczek, bo czemu by nie. Może otwórzmy paczkę z informem. Mamy 40 tysięcy, więc wydajemy 20 tysięcy na paczkę z informem, no i kto tutaj będzie? Albo nie, coś pomyliłem, bo dlaczego nie mamy informa? A nie, jest inform. O, i to mamy jeszcze tutaj <clears throat> oczywiście walkouta, więc nieźle. Zachowam sobie wszystkie i w tym momencie możemy przejść, znaczy tutaj widzicie moje karty najlepsze, no szczerze mówiąc są one dość słabe, bo tak jak mówię, za dużo czasu jeszcze nie spędzałem tutaj, ale możemy sobie zmienić nasz skład tutaj. Możecie ogólnie, za chwilkę przejdziemy tam po prawej stronie, pewnie widzicie taki przycisk gra i jest on właśnie dodany z tego co wiem niedawno. I za chwilkę przejdziemy sobie do meczu z kimś innym, ale chciałbym póki co dodać tutaj tych zawodników, których udało mi się tutaj zdobyć. Nie wiem, czy mam kogoś lepszego na SO, przydałoby się. O, nawet zobaczcie, dwóch złotych zawodników, więc nieźle, coraz lepiej ten nasz skład wygląda. Tego Anglika tam zostawię pod oczywiście zgranie, chociaż nie, teraz tak myślę, możemy go usunąć jednak i tutaj mamy Argentyńczyka, więc wygląda to też fajnie. Czy mamy kogoś na SP takiego ciekawszego? Zobaczmy. No nie, w zasadzie tylko go, chociaż dajmy Anglika, to też jakieś tam zgranie będzie. Na SPO by się ktoś przydał. No nie, nie mamy niestety SPO lepszego. No ale miałem przecież jeszcze Informa i walkouta, właśnie, tutaj dajmy Gomisa z oczywiście Marsylii. Na jakiej pozycji ja miałem tego walkouta, bo nie wiem, chyba to był jakiś bok obrony, więc byśmy musieli zmienić tutaj formację, a nie chciałbym jej póki co zmieniać. Zobaczę tylko nie mój skład, w moich kartach jaka to była pozycja. A nie, lewe skrzydło, więc okej, możemy go dodać. Oj, aż wyszedłem z dogefuta niestety. Więc tak, mój skład, lewe skrzydło, więc czy my możemy sobie zmieniać zawodników? Możemy. O, no to super, mega fajna opcja. Teraz sobie tutaj zmieńmy to. Lewe skrzydło. No i zobaczcie, wydaje mi się, że już lepiej ten skład wygląda, mimo że no środek pola jest dość słaby, ten napastnik też się tam nie nadaje, ale ogólnie wygląda to lepiej niż było wcześniej, tak więc możemy przejść tutaj do zakładki graj. No i zobaczymy, czy nam w ogóle wyszuka zawodnika, bo teraz jest godzina 13, większość z was siedzi w szkole. O, ale jak widzicie, dołączył tu jakiś Peterek 182. Jestem ciekawy, czy jest to... Wow, <laughs> jeden z widzów, ale ma skład, co tutaj się wydarzyło? No nieźle, 1 do 0, 1 do 2, 1 do 3. No nieźle, zobaczcie na jego zawodników, Neymar, Isco, Suarez póki co strzelali. No i tym sposobem niestety przegrywamy. Ogólnie taką nagrodą za zwycięstwo jest tutaj zdobycie czerwonej karty. Takiej wiecie, jak na przykład za FUT Champions się otrzymuje, więc no nieźle, nagrody fajne. Myślę, że możemy jeszcze raz spróbować, o ile nam wyszuka zawodnika. Wiem, że mamy skład słaby i no ciężko będzie tak wygrać. Ale no, spróbować zawsze można. Zobaczmy, jaki tutaj będzie miał ten przeciwnik skład. No Jezu, skąd wy macie takie składy? Powiedzcie mi. Po prostu wow, podziwiam. Skąd wy macie takich zawodników? No i póki co 0 do 0. No już Modric niestety, chociaż 1 do 1. Zobaczmy, może jakieś tutaj zaskoczenie. No nie, 1 do 2, jeszcze mi się coś tu otworzyło. Dobra, niestety kolejna porażka, nic z tym nie zrobimy. Więc możemy sobie przejść jeszcze tutaj na ruletkę na chwilkę. Postawię, nie wiem, maksa. No nie, może nie maksa, tak połowę z maksa na czerwony. No i zobaczmy, czy nam tutaj siądzie, czy też będziemy dość dużo na minusie. Siedzi, tak więc wow, podwajamy tutaj naszą kwotę. Fajnie zarobiliśmy sobie 11 tysięcy i myślę, że możemy jeszcze raz postawić, tym razem może na czarny start i zobaczmy, czy coś tutaj wyleci. Znowu na plus, wow, ale tutaj no rzadko mam takie szczęście. Mamy 45 tysięcy, więc możemy sobie, myślę, przejść jeszcze raz do paczek. Otwórzmy jedną tą darmową. No tutaj nie najgorzej, trzeba przyznać. Sprzedaj wszystkie, bo jednak chciałem tutaj inwestować w tych lepszych zawodników. Jestem ciekawy, możecie mi napisać w komentarzu, skąd macie takich wspaniałych zawodników. O, no to chyba już wiem skąd. Bolasie w tym momencie, więc zawodnik po prostu świetny, trzeba przyznać, nieźle. 3000 możemy za niego dostać. Ja go nie chcę oczywiście sprzedawać, zachowam sobie tą paczkę całą.
I przejdziemy do następnej, tak więc jest całkiem niezłe wzmocnienie, trzeba przyznać. Tutaj mamy Anglika jakiegoś i nie wiem, czy go zostawić w sumie. Może go zostawię, więc zachowam sobie tutaj wszystkie. No i okej, przejdźmy jeszcze do paczki tutaj, właśnie nie wiem której, czy złotej. Może otwórzmy złotą, a potem na zakończenie otworzymy sobie jakąś z informem. Tutaj mamy Schneidera pewnie, a nie, Klassen, okej. No i też całkiem niezłe karty sobie zachowam wszystkie, żeby potem sobie składzik uzupełnić. No i już będzie to lepiej wyglądać. Myślę, że w kolejnych filmach ogólnie możecie zostawić łapkę, jeżeli chcecie kolejne filmy. Już składzik będzie nasz zdecydowanie lepiej wyglądał. Okej. Tak patrzę po tych paczkach, może coś innego, nie wiem. Z Anglikiem sobie coś otworzymy. No nie wiem, nie wiem. Albo dobra, nie, zwykłą może paczkę z informem. Coś ciekawego mam nadzieję tutaj będzie. I uwaga, Argentyńczyk, napastnik. Aguero, ło, posypało tutaj nieźle. Takie ciekawe zakończenie odcinka, jeszcze Coutinho, więc no nasz składzik już będzie wyglądał, trzeba przyznać, dużo, dużo lepiej niż to było na początku tego filmu. Czy jest paczka za 10 tysięcy? Jakaś z Polakami jest za 10, tak? Więc otworzymy sobie paczkę z Polakami. Może jakiś Lewandowski? No niestety nie. Pazdan? No nie, Wasilewski. Dobra, nie ma co narzekać. Możemy sprzedać ich wszystkich w sumie. Tak więc to będzie na dzisiaj tyle. No trzeba przyznać, na zakończenie nam posypało tutaj nieźle, na przykład taki Aguero, no kurczę, kto by się spodziewał. Więc oczywiście sobie już tutaj dodam go do składu, niech tutaj będzie. Posypało tymi zawodnikami ogólnie złotych, także mam dużo, więc ja sobie ten skład potem uzupełnię. Przejdę może tutaj do top 12 moich zawodników. Aguero, Coutinho, Bolasie, Mirallas, no więc wygląda to naprawdę ciekawie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Oczywiście docencie to kciukiem w górę. Ja Wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia, no i cześć.